Witam, dzisiaj zrobię test Rutusa Proximy w wersji 5.0. Ustawienia wykrywacza: czułość 39, dyskryminacja minus 90 oraz wzmocnienie audio na 20, tryb dynamiczny. Wykrywacz dostrojony na grunt fabryczny, czyli w powietrzu. Więc tak, jeden grosik współczesny, 25 cm, 10 groszy współczesne, 26 cm. Jest bardzo wietrznie, więc może być nie słychać wykrywacza na aparacie, ale jako wynik uznaję sygnał powtarzalny. 5 groszy współczesne, 30 cm. Współczesna złotówka, 32 cm. Współczesne 2 złote, 33 cm. Współczesne 5 złotych. Tak, 34-35 cm. 5 kopiejek. Słabo widać. O, w każdym razie 5 kopiejek. 1874 rocznik. 37-38 cm. 2 kopiejki. 32 cm. Guziczek wrześniowy polski. O, taki mocny sygnał. Wyraźny, 31-32 cm. Ostatnia monetka, sreberko polskie, 10 groszy, 1840 rok.
28 cm, wyraźny sygnał. Przykładowo orzełek wrześniowy. 38-39 cm. Blaszka od magazynka z Mausera. Kilka bo wieje mocno. 36-37 cm. No, zapalniczka okopowa, przykładowo. Nie wiem, chyba z czego ona z mosiądzu, czy jakiś taki kolor. 43-44. Łuska, nie wiem z czego, no dosyć spora w porównaniu do Mausera. Nie mam pojęcia, z czego to jest. Średnica ma, nie wiem, z 15 mm. 44-45. Łuska Mauser z wklejonym czubkiem, zbita spłonka. To jest niemiecki Mauserek. 36 cm. Cała łódka z Mauserów ze zbitymi spłonkami, z łódeczką, poprzewiercane, wszystko legal. Już patrzymy. No taki wyraźny sygnał, powtarzalny. 51, 52 cm. I ostatni przedmiot, łuska z samolotu z Iła, Ił-2. Powtarzalny sygnał 50-51 cm.